Jestem już w samolocie, lecę do Monachium. Lot zajmie, tak myślę, że gdzieś około 20-25 minut, więc bardzo szybko. Jest to jeden z krótszych lotów, jakie odbywam. Chociaż kiedyś też miałem taki krótki lot na Dominikanie z jednego lotniska na drugie. Ale ten chyba jest jeszcze krótszy. Za oknem widać Alpy, majaczą Alpy zaśnieżone, tam wybieram się wkrótce. Ale wracając do mojej historii, będę ten filmik kontynuował. Nagram jeszcze kilka ujęć o tym, co się ze mną dzieje w Monachium, czy jakieś były dodatkowe przygody, czy wszystko już poszło dokładnie tak, jak powinno. I też zobaczymy się jeszcze na chwilę w stolicy Małopolski, w Krakowie, jak już wyląduję i wtedy podsumujemy sobie tą całą podróż z przygodami. Jestem już na lotnisku w Monachium. Teraz, <laughs> jak sprawdzałem tablicę odlotów, to mojego samolotu jeszcze nie ma, w ogóle nie łapie się na tablicę odlotów, za mało miejsca jest, jest tak późno. Idę teraz coś przekąsić, sprawdzić ceny, tak jak żartowałem w samolocie, połazić troszeczkę, odpowiedzieć na kilka maili, bo będzie dużo czasu. Dobry wieczór, trzeba by było rzec. Po 12 godzinach podróży dotarłem do Krakowa. Wylądowałem, teraz muszę poczekać tylko na moją walizkę i mogę ruszać w dalszą <laughs> drogę. No bo do Bielska jeszcze czeka mnie jakieś półtorej godziny jazdy samochodem. Wszystko zakończyło się szczęśliwie. Jeszcze tylko chwila i udam się na zasłużony odpoczynek. Ja Wam dziękuję za śledzenie moich relacji, za wiele komentarzy, wsparcia. Bardzo dziękuję za miłe rozmowy osobom, które miałem okazję spotkać zarówno w Chorwacji, jak i na lotnisku w Monachium, z którymi miałem przyjemność porozmawiać, a które oglądają moje filmy. To tyle. Pozdrawiam i zapraszam do oglądania moich kolejnych relacji.